Cześć, siemano, witam wszystkich, tutaj Leito. Witam was w kolejnym odcinku związanym z Call of Duty Zombie. Tak jest, tym razem pokażę wam, jak zdobyć, e, jak w sumie zbudować maszynę pack-a-punch, czyli jest to maszyna, dzięki której możecie w zombie ulepszać swoją broń. Możecie ulepszać damage, e, ilość naboi, szybkość ataku i tak dalej, czyli ogólne ulepszenie broni, ale możecie też ulepszać sobie naboje, żeby były z różnym żywiołem, żeby na przykład naboje e, tworzyły elektryczność, ogień, spowalniały i tak dalej, i tak dalej. Także pokażę wam, jak właśnie zbudować taką maszynę, co musicie zrobić, żeby w zombie móc ulepszać swoje bronie po prostu i żeby było wam łatwiej, żebyście mogli dochodzić do coraz to wyższych rund. Także zapraszam do materiału. Ok, a więc tak jak wspomniałem, dzisiaj pokażę wam, jak zdobyć e, maszynę, w sumie jak zbudować maszynę pack-a-punch do ulepszania waszej broni. Najważniejsze, co musicie mieć, to kasa, po prostu kasa, na ten moment kasa jest najważniejsza, także na samym początku farmimy po prostu e, dosyć pokaźną sumę e, pieniędzy, żeby po prostu można było e, pootwierać odpowiednie drzwi i na końcu też ulepszyć sobie swoją broń, bo jeżeli się nie mylę, to ulepszenie samej broni na pierwszy tier, a są trzy tiery, to też wam później pokażę. Pierwszy tier bodajże kosztuje pięć tysięcy, e, a e, ulepszenie naboi, żeby były jakby, żeby naboje po prostu były z żywiołem, tak jakby, żeby powiedzmy spowalniały, czy tam podpalały nasze zombie i tak dalej, to kosztuje bodajże dwa i pół tysiąca. Później jak już zbudujemy tą maszynę, to też wam to pokażę, ale w tym momencie polecam wam, to akurat nie ma znaczenia, czy sobie będziecie przechodzić mapę w stylu, że otwieracie drzwi i, i po prostu chodzicie po mapie, po całej mapie sobie chodzicie i po-, rozwalacie zombie, czy będziecie tak jak ja to najczęściej robię w pierwszej lokacji, gdzie po prostu jest najłatwiej, też jest jakby dzięki temu, że siedzimy w pierwszej lokacji, to nie ma jakby dużej ilości po prostu wejść, którędy zombie was mogą zaskoczyć. Także farmimy sobie na tej pierwszej lokacji kasiorę i do, jak będziemy mieli dużo kasy, to pokażę wam po prostu co dalej, bo tak jak wspomniałem, musimy mieć kasiorkę na otwieranie drzwi, żeby dojść do tej maszyny i później musimy mieć kasę na ulepszenie naszej broni, żeby po prostu ją sobie poulepszać. Także widzimy się za sekundę, jak już będę miał jakąś pokaźniejszą rundę. Ok, jak widzicie, mamy już ósmą rundę. Nazbieraliśmy sporo kasy, bo prawie osiemnaście tysięcy. I teraz tak, jeżeli robiliście podobnie co ja, czyli w początkowej lokacji zbieraliście sobie kasiorę, nie otwierając żadnych innych drzwi, no to proponuję wam sposób taki, jaki ja zazwyczaj robię, czyli w ósmej rundzie, czy po prostu w rundzie, w której macie dostatecznie dużo kasiory, żeby pootwierać wszystkie drzwi i zbudować tą maszynę pack-a-punch, zostawiamy sobie jednego zombie. Dlaczego? Ponieważ tak nam będzie łatwiej to wszystko zrobić. Także zostawiamy sobie jednego zombiaczka, żeby za nami chodził. Boom. Ok, jest jeden zombiaczek. No i teraz przechodzimy do robienia i budowania samej maszyny. Otwieramy sobie po kolei wszystkie drzwi.
Pierwsze drzwi, później lecimy na górę, tak jak nam strzałeczka pokazuje. Tutaj rozwalamy kolejne przejście, lecimy znowu za strzałeczką. Po prawej mamy maszynę, po lewej kolejną przeszkodę. Tutaj rozwalamy zombie, za nami cały czas lata. Swoją drogą tutaj możecie kupić shotgun, który ja aktualnie używam. Kolejna maszyna, kawałek za nią jest kolejne przejście. Wydajemy znowu kasiorę, wchodzimy na dół do bunkra i czekamy, aż drzwi się otworzą. Drzwi się same z siebie otwierają, później prawe drzwi, znowu płacimy i idziemy tam, gdzie strzałeczka. Jak widzicie, jest strzałka fioletowa. Tutaj rozwalamy kolejną przeszkodę i ogólnie musimy włączyć zasilanie tak naprawdę. Macie pokazane, gdzie jest zasilanie, także lecimy do miejscówki, w którym trzeba odpalić po prostu zasilanie, prąd, żeby chodziły komputery i żeby było światło. Także mamy drzwi, boom, otwieramy drzwi za kolejną kasiorę i wielki czerwony przycisk odpala nam zasilanie. Teraz musimy odpalić jeszcze dwa terminale, czyli dwa komputery. Też są zaznaczone na mapie. Jeden jest tutaj i drugi jest po, po przeciwnej stronie tego całego pokoju. Także lecimy sobie po kolejny terminal. Boom, znowu kwadrat. No i aktualnie mamy aktywowany portal, który za sekundę w tym miejscu tutaj się pojawi i przeniesie nas do innego wymiaru. I to jest początek tego, żeby zrobić tą całą maszynę. Anomalia. Przytrzymujemy kwadracik i za sekundę samo nas przeniesie do innego wymiaru. Już teraz nic nie musicie robić, jeżeli to aktywowaliście. Przenosi nas do innego wymiaru. Jak widzicie, pojawiła się tutaj ta maszyna, ale ona nie jest kompletna, nie możemy z nią nic zrobić. Musimy się dostać tam, gdzie pokazuje nam wskazówka, czyli eteryczny tunel. Musimy iść tam, gdzie jest gwiazdka, dokładnie tam, gdzie jest gwiazdka, żebyście nie pomylili tuneli, bo z tego co pamiętam są dwa tunele i możecie mieć jeden tunel tutaj, a inny tunel może być tam mniej więcej, w innej miejscówce. Także lecimy tam, gdzie jest tunel oznaczony gwiazdką. Pamiętajcie, tunel z gwiazdką, żebyście nie weszli do drugiego tunelu, ponieważ wtedy jakby ten easter egg nam się nie uda. Mamy gwiazdkę, czyli tutaj musimy zejść, boom, eteryczny tunel cofa nas jakby do miejscówki i tutaj powinniśmy mieć część, którą zbieramy, żeby zrobić tego packa puncha, tą maszynę, część maszyny. Boom, zbieramy i teraz możemy już iść do naszej maszyny i po prostu tą część oddać, żeby nasza machina była sprawna. Jak widzicie, wykuj maszynę, boom, i mamy już machinę. Teraz cofa nas do zwykłego jakby świata. Już wychodzimy z tego tutaj jakby eterycznego całego wszechświata i tak dalej. No i mamy gotową maszynę, jak widzicie. I teraz za pięć tysięcy możemy kupić pierwsze ulepszenie.
Boom, a tutaj R jeden możecie kupić i ulepszyć sobie naboje do broni. E, także tak to wygląda i teraz nasza broń jest i silniejsza, szybciej strzela, ma więcej naboi, bo jak możecie zobaczyć po prawej stronie na dole, e, mamy ikonkę jednego ulepszenia, tier pierwszy, plus, e, mamy też mm, ikonkę jednego ulepszenia, że nasze naboje są jakby z prądem. Także tak to wygląda, e, tak wygląda tutaj ulepszenie maszyny pack-a-punch, pack-a-punch. Mam nadzieję, że Wam się podobało. No i co? E, dzięki za obejrzenie, miłego grania w zombie. Jeżeli chcecie więcej tego typu materiałów, to oczywiście zostawcie lajka, komentarz pod filmem, czy Wam się przydało. No i do zobaczenia w następnym materiale. Na razie, cześć.